Moi drodzy, taki mały update tutaj jest stąd z Watykanu. 50 tysięcy wiernych do tej pory weszło do Bazyliki Świętego Piotra, aby oddać ostatni pokłon papieżowi Franciszkowi. Bazylika, pomimo wcześniejszych przewidywań, że zostanie zamknięta o północy i otwarta ponownie o godzinie 7 rano, pozostała jednak otwarta dla wiernych, którzy stali w długiej 4, 5, 6-godzinnej kolejce aż do 5:30 rano. Dzisiaj przez cały dzień, teoretycznie do północy, a może znów przez całą noc będzie otwarta. Kto z Was jest w Rzymie, kto chce tutaj przyjść, to może. Kolejka jest z jednej strony, tam za mną, za kolumnadą, a z drugiej od Via di Porta Angelica, od bramy Świętej Anny, od placu Risorgimento, więc z dwóch stron ludzie docierają, a tutaj o, wciąż jeszcze praca w re, już takie końcowe roboty, jeśli chodzi o ustawianie tych zwyżek i struktur dla telewizji. Ponad 4000 dziennikarzy już zarejestrowanych na to wydarzenie, które będzie miało miejsce tutaj o godzinie 10 w sobotę. Po uroczystości trumna papieża zostanie przewieziona tutaj wzdłuż Via della Conciliazione, przez most, przez taką główną arterię Rzymu, Corso Vittorio, Via Nazionale i prosto do Santa Maria Maggiore, czyli do bazyliki, którą wybrał na miejsce swojego ostatniego spoczynku. To się będzie odbywać na długości 6 kilometrów i na pewno i Rzymianie, i pielgrzymi, wierni z całego świata będą mu w tym towarzyszyć. Także niebywałe wydarzenia na pewno przed nami.